Radioturniej w Radiu ESKA.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy. Tutaj Szymorning w postaci Igi i Szymona. Cześć.
Cześć, cześć, witam.
I zabawa radioturniej. A ty jak masz na imię?
Kuba.
Bardzo fajnie.
Kuba.
Kuba, słuchaj, możesz się zastanowić, wiesz, bo to nie jest tak, że można wiele w taką minutę zrobić, naprawdę.
Możesz się też uśmiechnąć czasami, to pomaga w myśleniu.
Tak.
To jak?
Tak.
Jesteś gotów?
No, jestem gotów.
Ale uśmiechu nie było.
Okej, uważaj.
Dobra, uwaga.
Zaczynamy Radioturniej.
Sokrates był filozofem greckim czy polskim?
Greckim?
Czy DiCaprio grał główną rolę żeńską w Titaniku?
Nie.
Czy hitem piersi jest utwór Bakłażanica?
Nie.
I jak nazywa się przyrząd wskazujący strony świata?
Bałkanica. Kompas.
Potwór z jakiej z legend, który zabija wzrokiem, to bazyliszek czy barabaszek?
Może powtórz, Szymon.
Potwór z jednej z legend, który zabija wzrokiem, to bazyliszek czy barabaszek?
Bazyliszek. Nie zrozumiałem pytania.
Którą planetą od Słońca jest Ziemia?
Trzecią.
Dokończ przysłowie. Co się odwlecze, to?
Nie ucieszę.
Kiedy górnicy obchodzą Barbórkę? 16 sekund jeszcze. I 3 pytania.
Masakra. Kiedy górnicy obchodzą Barbórkę?
Tak.
No, 9 sekund. Szybko, 3 pytania masz jeszcze, chłopaku. Strzelaj, jak nie wiesz.
Nie pamiętam.
2 sekundy, 1 sekunda.
Zero.
Aj, no 4 grudnia, 3 pytania ci zostały, Kuba, no.
No.
Szedłeś normalnie jak burza, no.
Kurczę.
4 grudnia. Słuchaj, no ale masz połowę tego, co mogłeś wygrać.
1000 gwarantowany, Kuba, trafia w twoje ręce.
Tak.
Dzięki.
O, odrobina uśmiechu tam w lewym kąciku ust pojawiła się.
Dobrze jest. No ale nie, no wiesz, takie...
No jest uśmiech.
Ale lewy kącik, bo jakby by 2000, to prawy by dołączył, wiesz?
Tak, i wtedy by był pełen uśmiech.
Tak.
Kuba, dzięki wielkie, pozdrawiamy cię serdecznie. Niestety
Trzymaj się.
Pierwszy raz coś w ogóle
poległeś na Barbórce.
Ale to pięknie, to i tak, no widzisz, no.
wygrałem, więc i tak się cieszę.
1000 powodów do radości masz dzisiaj. Pa, pa.
No, cześć.
Dziękuję.
Cześć.
Cześć.